Obrywanie liści u pomidorów. Porozmawiajmy sobie na ten temat. W ostatnim czasie na internecie można znaleźć multum filmów oraz zdjęć roślin prowadzonych na tak zwaną palemkę, czyli nie ma liścia, nie ma liścia, nie ma liścia, nie ma liścia, pewnie tutaj też nie ma liścia i tu jest tylko na górze taki pióropuszyk. Jeżeli zaczynacie dopiero przygodę z uprawą pomidorów, to absolutnie nie idźcie w tym kierunku. Dlaczego? Zajęcia z biologii, klasa podstawowa. Liście są potrzebne roślinie do procesu fotosyntezy. Bez fotosyntezy roślina umiera. Ze słabą fotosyntezą roślina wegetuje zamiast się rozwijać. Dzięki liściom roślina produkuje cukry. Cukry, które karmią cały krzak i na koniec trafiają do owoców, dzięki czemu one rosną w pełni. Czyli nie będą takimi małymi piździoszkami jak ten. Po prostu wszystkie osiągną swoją maksymalną wielkość. Jeżeli będziemy obrywać liście, to będziemy mniej, roślina będzie miała mniej energii. Co za tym idzie, mniej cukru i te owoce z pozrywanych krzaków nie osiągną takiej wielkości jak te na roślinie, która miała sporo tych liści. Ponadto liście są niezbędne do prawidłowej gospodarki wodnej, ponieważ roślina przez liście reguluje swoją temperaturę. Paruje bądź też zwija się, kiedy jest za gorąco. Jak będzie to robić, kiedy tych liści nie będzie? Liście chronią też rośliny od poparzeń na owocach, jak i na łodydze. W lato, kiedy słońce potrafi świecić parę ładnych godzin na tak zwaną patelnię, niestety na owocach pojawiają się poparzenia, a dzięki liściom unikamy ich. Chcecie zrywać liście? Okej, ale róbcie to z głową. Obrywajcie liście, które leżą bezpośrednio na ziemi. Te, które są już naprawdę brzydkie, bo na przykład roślina wyciągnęła z nich wszystkie wartości odżywcze. Jeśli uważacie, że wasza roślina jest w środku za gęsta, też możecie oberwać jakiś liść, ale też pamiętajcie, by nie zrywać ich za dużo. Jeżeli w dzień ma być bardzo gorąco albo nadają deszcze, to lepiej tego nie robić albo usunąć tylko te liście, które naprawdę wymagają. Ponadto jest jeszcze jedna ważna sprawa.
Kiedy nasza roślina ma jakieś niedobory, najszybciej pokazuje to po dolnych liściach. Jeżeli będziemy usuwać dużą część naszych liści, to może być tak, że przegapimy wczesny sygnał na przykład niedoboru i nie zdążymy zareagować, zanim roślina na przykład zacznie go pokazywać na owocach. Dlatego też ja nie zrywam prawie niczego, jeżeli nie muszę. W ten sposób moje rośliny wyglądają w ten sposób. Dla mnie się to podoba.